Jak pobrać raport BIK? To proste. W przeglądarce wpisz adres strony www.bik.pl, a następnie kliknij przycisk Rejestracja. Wprowadź swój adres e-mail oraz zweryfikuj swój wybór, przepisując kod z obrazka. Potwierdź, że zapoznałeś się z regulaminem, a następnie kliknij przycisk Zarejestruj się. Po chwili zostaniesz poinformowany, że na Twój adres mailowy został wysłany link aktywacyjny. Po aktywowaniu konta wpisz swoje hasło i kliknij przycisk Zatwierdź, a następnie kontynuuj. Właśnie zostałeś przeniesiony do okna wyboru konta. Gdy już wybierzesz odpowiednie, potwierdź swoją tożsamość, wybierając jedną z przedstawionych metod. Czas na uzupełnienie Twoich danych. W puste pola wpisz odpowiednie dane osobowe. Następnie wypełnij pola dotyczące Twojego dokumentu tożsamości. A następnie przechodzimy do etapu wgrania dowodu osobistego. Wgrywamy po kolei pierwszą, następnie drugą stronę dowodu osobistego. Po wgraniu dowodów osobistych wpisujemy numer konta, z którego dokonana zostanie wpłata weryfikacyjna w kwocie 1 zł oraz klikamy przycisk Wyślij. Po wysłaniu wszystkich informacji klikamy Przelew identyfikacyjny. Zostaniemy przekierowani na stronę, dzięki której możemy dokonać błyskawicznego przelewu, zaznaczając nazwę banku, w którym mamy konto. Po poprawnym potwierdzeniu tożsamości będzie można dokonać wyboru produktu. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.czyszczeniebik.pl lub pod numerem telefonu 530 888 889.